Proszę Państwa, na dwudziestego dziewiątego listopada koło y, kamienicy już zaczynają kwitnąć różne wczesne kwiatki, prawda? Proszę bardzo. Nie wiem, to są sasanki, czy jakieś, ja się na tyle nie znam. A tu są bardziej rozwinięte takie żółte kwiatki. Proszę Państwa, tutaj liście już, nie wiem jaki to jest gatunek, silnie się rozwijają. No i tutaj właśnie te żółte już pięknie, pięknie, o, jedno już nawet rozwinięte, prawda? No i tu nie wiem, narcyzę czy coś, też już będą wkrótce. Więc proszę Państwa, wiosna w drzwiach.